Siema! To, czy w szachach jesteśmy w stanie dostrzec coś takiego jak talent, jest tematem debaty już w zasadzie od kilkudziesięciu, jeżeli nie kilkuset lat. Jest część osób, która uważa, że w szachach nie ma czegoś takiego jak talent i w zasadzie wszystko jesteśmy w stanie osiągnąć ciężką pracą. Są jednak osoby, które mówią, że no, talent jak najbardziej istnieje i pewni ludzie mają po prostu lepsze pre- predyspozycje do tego, że grają po prostu lepiej w szachy, lepiej rozumieją pozycje, czy lepiej liczą warianty niż osoby, które popracowały nad szachami dokładnie tyle samo, ale tego talentu nie mają. Raczej konsensus jest taki, że nawet jeżeli talent istnieje, to odpowiada za bardzo mały procent, natomiast dużą część stanowi po prostu ciężka praca, czego przykładem jest na przykład Judit Polgar, która przecież osiągnęła coś, czego nie osiągnęła nigdy wcześniej i póki co nigdy później żadna kobieta, właśnie dzięki ciężkiej pracy no była jedną z czołowych szachistów w historii tej dyscypliny. Dzisiaj przychodzę do was z zadaniem, które rzekomo według radzieckiej szkoły ma sprawdzić to, czy posiadacie talent, czy nie posiadacie talentu. Wiecie, kiedyś szachy wyglądały trochę inaczej, w tym sensie, że nie mieliśmy dostępów do komputerów i te kilkadziesiąt lat temu ludzie po prostu nie mając dostępu do komputerów sprawdzali pewne rzeczy trochę inaczej niż dzisiaj. No i to zadanie jest tego przykładem, to znaczy jak widzicie, jest ono trochę dziwne, to znaczy nie mamy tutaj króli, jest to pozycja, którą nazywamy w szachach abstrakcyjną, czyli po prostu no nie ma króli, ona ma sprawdzić tylko różne inne rzeczy, takie jak rozumienie pozycji czy kalkulację danych wariantów. I o co tutaj w ogóle chodzi? Chodzi o to, że jak widzicie, czarne mają cztery pionki, które idą na dół. Białe mają samego hetmana. I zadaniem grających białymi jest pozbijanie tych pionków i niepozwolenie, żeby jakikolwiek pionek doszedł do pola przemiany i nie został zbity przez hetmana. To znaczy chodzi mi o to, że jeżeli pionek dojdzie tutaj, no to bez sensu, bo i tak go zbijemy i to nam nic nie dało. Natomiast jeżeli powstanie taka sytuacja, no to wtedy już czarne wygrywają, ponieważ ten pionek nawet jeśli zostanie zbity, no to ten hetman zostanie odbity i czarne wygrywają. Także zupełnie szczerze, możecie sobie zapauzować to wideo albo ustawić sobie nawet na szachownicy to zadanie i zastanowić się, w jaki sposób do niego podejść i czy będziecie w stanie je rozwiązać. Jest ono bardzo ciekawe i tak jak mówię, nie jest ono wymyślone przeze mnie, to jest stara radziecka szkoła. Plotki głoszą, aczkolwiek nie wiem na ile one są prawdziwe, że Kramnik rozwiązał to zadanie w wieku dwunastu lat w jakieś czterdzieści sekund. Natomiast na ile to jest prawda, trudno jest mi powiedzieć. No i starajcie się rozwiązać je w taki sposób, żeby nie przestawiać figur, tylko zrobić to wszystko w głowie, no bo na tym to zadanie polega. Także trzeba się zastanowić przede wszystkim, jakie mamy tutaj opcje. No bo niezależnie od tego, czy rozwiązujemy zadania abstrakcyjne, czy normalne, dobrze jest wybrać ruchy kandydaty. No i tutaj mamy trzy sensowne opcje. Po pierwsze możemy zbić tego pionka, po drugie możemy zbić tego pionka. Po trzecie, możemy gdzieś odejść hetmanem. Bardzo często podczas zadań przydaje nam się metoda eliminacji. Tutaj, jeżeli odejdziemy gdziekolwiek hetmanem, no to problem jest taki, że przeciwnik zagra na przykład taki ruch, my sobie wrócimy, żeby on nie dorobił hetmana, ale on zagra na przykład taki ruch, no i zaraz gdziekolwiek nie ruszymy, nastąpi albo C dwa, albo B dwa i te pionki po prostu idą. Także możemy wysnuć wniosek, że raczej trzeba coś tutaj zbić, no bo w innym przypadku po prostu przeciwnik wygrywa partię. No i właśnie, jakiego pionka powinniśmy bić? Czy tego, czy tego? Odpowiedź brzmi, trudno powiedzieć na pierwszy rzut oka, ponieważ i to, i to ma swoje plusy. Jeżeli zbijemy tego pionka, ja rozwiązałem to zadanie, dla mnie na przykład bicie tego pionka było znacznie bardziej intuicyjne niż bicie tego pionka. Bicie tego pionka ma swoje plusy, ma swoje minusy. Jeżeli go zbijemy, to plusem jest to, że nasz hetman jest tak jakby z boku i atakuje te wszystkie trzy pionki. Minusem jest to, że zostają w tej pozycji trzy połączone pionki i wydaje się, że one mogą sobie gdzieś iść. Natomiast jeżeli zbijemy tego pionka, plusem jest to, że rozdzieliliśmy e, trzy pozostałe pionki, ale minusem jest fakt, że nasz hetman bardzo często po prostu się nie rozdwoi. Możliwe, że powstanie sytuacja, w której któryś z tych pionków i tych pionków będzie, e, będzie dla nas bardzo groźny. No i faktycznie teraz już trzeba przejść do liczenia wariantów. Zaczniemy sobie od tego ruchu. Atakujemy tego pionka, atakujemy tego pionka. Jeżeli przeciwnik zagrałby A dwa, no to easy. No to my to zbijemy e, tutaj, staniemy sobie tutaj, no i cokolwiek przeciwnik nie zagra, my te dwa pionki wybijemy. Więc to jest jak najbardziej git. Tylko że przeciwnik może spróbować zagrać na przykład ruch C dwa albo ruch D dwa. Załóżmy, że zagra ruch D dwa. Jeżeli my zbijemy, no to przeciwnik dorabia sobie hetmana, no i wygrał. Więc nie możemy tego bić i to jest właśnie ten problem z tymi rozdwojonymi pionkami, że ten pionek jest znacznie dalej od tego niż w poprzednim wariancie. Także po D dwa nie możemy tego bić, ale wydaje się, że możemy sobie stać w miejscu. Tylko tutaj problem jest taki, że po ruchu A dwa nie mamy za bardzo sensownego posunięcia, ponieważ jeżeli nawet staniemy sobie tutaj i kontrolujemy oba te pola, to przeciwnik zagra C dwa i jak my zbijemy, to przeciwnik dorabia hetmana. Także tu jest problem. No i faktycznie z tego właśnie względu, że tutaj przeciwnik może zagrać D dwa, no to jesteśmy, przeciwnik jest w stanie po prostu to wygrać, w sensie dorobić sobie hetmana. Także biorąc to pod uwagę, jesteśmy w stanie tak jakby wydedukować, że okej, to prawdopodobnie nie działa. Więc może zadziała to. No i tutaj bardzo fajnie zwizualizowane jest to, w jaki sposób działa tak zwane drzewko wariantów. Bo my liczymy jeden ruch i musimy od razu policzyć trzy różne opcje przeciwnika. No i zastanówcie się, co tutaj może zagrać czarny. Jeżeli zagra ruch A dwa, wydaje się, że ten pionek już jest bardzo blisko i jeśli wrócimy, no to B dwa i dorabiamy hetmana. Problem jest taki, że my możemy zbić tego pionka.
I teraz po każdym ruchu my to wybijamy i wygrywamy. Także tutaj ruch A dwa niestety, jak to się mówi, nie oddaje. Więc może ruch B dwa. No i teraz faktycznie problem jest taki, że jeżeli odejdziemy gdziekolwiek na tę przekątną, to następuje A dwa i dorobienie hetmana. Natomiast jeżeli zbijemy tego pionka, to przeciwnik dorabia hetmana i też wygrywa. Ale w tej sytuacji mamy super ruch, czyli hetman B jeden, kontrolujemy oba pozostałe pola przeciwnika, no i niezależnie od tego, co przeciwnik zrobi, kończy się to albo w ten sposób, gdzie bijemy to i bijemy to, albo kończy się to w ten sposób i to samo, tylko z drugiej strony. Także w tej pozycji, jak widzicie, ruch B dwa dzięki ruchowi hetman B jeden również nie przechodzi, no i zostaje ruch C dwa, który może wydawać się najlepszy. No bo teraz znowu grozi C jeden, więc musimy to w jakiś sposób kontrolować, ale jeżeli tylko odejdziemy sobie na przykład tutaj, no to przeciwnik zagra A dwa i w sumie to też wygrywa. Ale jeżeli odejdziemy sobie na przykład tutaj, no to problem już jest taki, że po B dwa przeciwnik dorabia hetmana. Więc po C dwa e, mogłyby być kłopoty, ale tutaj wydaje mi się, że zarówno hetman D dwa, jak i hetman, hetman C trzy jest takim ruchem, który jest naj, najprościej wygrywa. Z tego względu, że teraz przeciwnik jak dorobi hetmana, my to bijemy. Jak zagra tutaj, to my to bijemy i wybijamy te pionki. Natomiast w sytuacji, w której przeciwnik zagra tutaj, jak widzicie, jest odwrócone wiaderko z Minecrafta, także my możemy zagrać sobie hetman B dwa. Zawsze gdy widzicie y, tego typu dziurę, to zawsze chcecie tam wejść hetmanem, żeby po prostu blokować te pionki. No i niezależnie co przeciwnik zrobi, wybijamy te wszystkie pionki i wygrywamy partię. Także takie zadanko, które pokazuje, że jakby nawet tego typu abstrakcyjne rzeczy bardzo często mogą nam pomagać w szachach, także tutaj rozwiązaniem jest hetman D trzy i możecie dać znać w komentarzach, jak wam poszło, czy udało wam się rozwiązać, czy macie talent do szachów, czy jednak nie macie talentu do szachów. Nawet jeżeli nie macie, to i tak jesteście koksami. Dalej oglądajcie szachy, dalej się nimi bawcie, no bo talent nie ma nic do gadania. Także trzymajcie się cieplutko, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Zawsze możecie łapkę w górę i suba zostawić, bo dzięki temu mogę się rozwijać. A tymczasem ja się z wami żegnam. Elo.